Tak. <laughs> Nie, żartuję, tam się nie czuję, wiesz, jakaś tam zdołowana, bo przecież wiem.
Nie no, proszę.
Chyba, tak? Że mistrzem nie jestem.
Tak.
Mistrzem za stodoły.
Bardzo fajnie.
O, co ona tam krzyczy?
Co to za koń się pyta sędzia w E.
A, negocjacja.
Dobra, bardzo ładnie.
Oho, nogę zostawiła. Żeby jej w tych nie zagalopowała w tych kółkach. Ona trochę tak, wiesz, wyjedzie.
No, jak ją trochę za mocno, wiesz, tam podbaruję, to na... No. A nogi jej powpadały za głęboko w te strzemiona.
No. Mi wypadło strzemię w ogóle. Trochę ją telepie, co?
Troszkę, no.
Tak jak mnie. A, że jej wpadło strzemię? Oba.
Oba.
O, masz. Właśnie ciekawie.
Podkurcza nogi pod siebie, widzisz.
Bo ja wiesz, jaki ten kłus jest wybijający?
Kolana.
Nie chcę nic mówić.
Strasznie te strzemiona powpadały.
Tak. Oj, tutaj to zamiast koła to jakiś ten zrobiła. Widziałaś?
Jajo.
Jajo. Widziałaś?
Mhm. Oj, oj.
Ojej. Niepotrzebne to było. Nie?
Troszkę. Już tak, Beata jej tam syka.
Syka.
Idź, idź, idź. Tak, idź.
Co za muzyka jakaś.
No strasznie chciałam wam powiedzieć coś.
Szkoda, że nie jakiś jazz nowoczesny.
Aha, nie chcę ryzykować. Pojechała anglezowanym.
No, ale tu jest anglezowany.
A, jest anglezowany.
Tak, tu jest rzucie. Z ręki. Coś nie chce jej schodzić. Nie, schodzi, schodzi.
Trochę za mało. Widzisz? Zobacz, co jej robi zadem.
Uuu. Co jej zrobiła? Nie, źle zagalopowała?
No, nie na tak.
No nie. Teraz, żeby to zatrzymanie było ładne.
Łydki, łydki, łydki.
No proste.
No. Bardzo ładnie.